Znaleźliśmy parking i teraz musimy podejść tam. O tam. Teściowa już się przestraszyła. <laughs>
I widzę.
Zuzia już ma ręce podłożone, już ma nerwa. Znowu pod górę, góra dół, góra dół. Ja nie wiem, no. Góra dół, góra dół. <laughs> A jeszcze Smasz czekał. Oho. Powiem szczerze, że ja bym się tu bał podjechać samochodem. Tak by jest dosyć stromo. Nie wiem, czy w ogóle samochód by podjechał. To jest stroma góra. O, tak na marginesie jesteśmy w Starym Sączu. Wchodzimy na jakiś szlak, kładkę, punkt widokowy. I jak proszę zobaczyć, jaka krzywo ławka stoi. Nie wiadomo, czy ona jest krzywo, czy ona jest prosto. Ale jak poziomuje, kamera poziomuje, nie? To tak jest. Sebuś już idzie. Zaraz zobaczymy, jak jest nachylenie. Może będzie widać na kamerze. O, tak jest nachylenie. Sebuś jest w miarę prosto. I oddycha mocno. Ławeczka już jest niedługo, Sebuś. Tu jest blisko ławeczka. Nawet w mieście potrafią być góry. Zuzia już odpoczywa. A Sebuś u góry. Tu jest fajna ławeczka, Zuzia w cieniu. Już lepiej chyba tu być. No. Mokro jest czy co? No ja, tu nie jest dobrze. Chcesz się cofnąć, czy idziemy dalej?
Tatuś.
No, bo to jest na woda poleciała.
Tatuś, tam jest kawałek ławeczki.
Ale chcesz się cofnąć. Tu jest sromo.
Cienia.
Kto by pomyślał, że taka długa góra będzie. Ale Zuzia jest niezwyciężona. To jest jednak dzielna dziewczyna. Zawsze trochę narzeka, ale ona ma tyle energii. Ma te Duracelle w plecaku, nosi. Także twardzielka jest twardzielka. Nawet mina, nawet brewka jej nie tyknie. Leśne molo, ścieżka przyrodnicza szlakiem płazów. A Zuzia się schowała gdzieś. Gdzieś tutaj. W jakimś dziwnym czymś. Dobra, już idę. Jaki dźwięk dziwny. Dobra, już idę. Halo? Co mi powiesz? Jak dziwnie. Jaki wiesz, jaki dziwny dźwięk tam jest? Idź do środka i coś będziesz mówił. I posłuchaj, jaki dźwięk jest. Ja już byłem z Zuzią. No chodź. Idziemy dalej tym szlakiem.
Leśne Molo w lewo jest napisane. Leśne Molo to tam. To idziemy tam. Babcia maszeruje na Leśne Molo, a tam reszta ekipy idzie. Sesja w kuli. Teraz Sebuś jest w kuli, a dziadek robi zdjęcie. Sesja w kuli. Tam coś jest? Ciekawe. Aż muszę zobaczyć, co tu jest.
Są cykle rozwoju żaby, tam też były na pewno.
Zobacz, a my tego nie spojrzeliśmy nawet.
Bo jest 3.
Bo to jest...
A tam było 2 i 1.
Aha, dobrze wiedzieć. W życiu bym tego nie wiedział.
A ty co?
Tam kula błyszczy.
Tam.
Aha.
Patrz, tatuś.
Tam błyszczy kula.
Tutaj, tutaj, tatuś.
No patrzę właśnie, tam coś błyszczy faktycznie.
Czyli to kula.
No dokładnie.
A tam chyba był ten plac zabaw.
Aha. Leśne Molo. Idziemy dalej. Kolejne kule.
Jezus, widzę następną.
Tu też masz.
Tam i tam też.
Tu też. Tam też? O, zobaczymy, co tam jest.
Siemanko, kolanko.
<laughs> Skąd ty to wymyśliłeś?
<laughs> Z przedszkola.
Co? <laughs> Tak?
Tatuś, nie widzisz?
Widzę. Może być ciekawie, co nie?
Tak.
No dobra, to idziemy, chodź.
Tatuś, chodź.
Tak. Dobra, idziemy zaraz.
Tatuś, chodź mnie ten most.
Idziemy tam. No to chodź, idziemy.
Teraz tam.
Teraz tam. Ale poczekaj za mną, okej? Sebastian. Co to jest? A, to są takie schrony metalowe.
Teraz tam. Ławki.
Ławki. Aha.
Ławki porysowane.
Czekamy czy nie za nimi?
Nie.
Bo ja ich nie widzę.
Ła! Ła!
Idziemy to idziemy.
Ła!
Ciekawe.
Wow.
O, chyba jakiś tunel, Sebastian, będzie.
A, to ja szybko idę do niego.
Tak. To idziemy. Idziemy tym tunelem.
Krótki tu.
Tunelem idziemy.
Krótki.
A gdzie ta reszta jest? Ja nie wiem. Chodź, poczekamy za nimi. Ale ty jesteś.
No bo ja nie lubię.
Co?
Ja nie lubię.
Nie lubisz czekać? Mhm.
Bo jest nudno.
Ile tutaj tej baterii zostało? Baterii dużo widzę, ale gorzej z pamięcią. Tu jest jakiś skrót. <gasps> Tu jest dopiero fajnie, zobacz.
A to ja pójdę z skrótem.
Sebastian, tu są te przeszkody, pamiętasz? Poczekaj. Boisz się?
Tak wysoko.
No, boisz się?
Tak chodzić. Wolno trzeba.
No to idź.
Bo jest to takie ruszające.
No to idź. Sebuś idzie przez most. I teraz chodź do mnie. Sebuś, chodź do mnie. No. No dobrze, tam już jest koniec, poczekajmy za resztą, chodź. Idą nasze zguby. Ale spokojnie, będą atrakcje jeszcze. Poczekajcie chwilę. <laughs> Ciekawe, czy ktoś na to wejdzie. Ciekawe, kto na to wejdzie. Bardzo jestem ciekaw.
Do środka weszliśmy.
O, już jesteśmy. Teraz tak, kto na to wejdzie?
Ja.
No jestem ciekaw, czy babcia na to wejdzie. <laughs>
A, te trampoliny!
To nie są trampoliny.
No taka wiesz, ja wiem, no.
Siatka, nie? No to teraz co, babcia wejdzie? No, kto wejdzie?
Ja się boję, ja tam raz, ja pamiętam.
No chodźcie.
Nie wiem. Wchodził tu?
Nie.
Mamusia, to jest
Zuzia, odważymy się?
Ja tam nie ryzykuję, nie znam się, czy to... To jest napisane nie wchodzić, czy co tam jest napisane?
Max 20 osób.
Nie skakać jest napisane tutaj gdzieś, o.
Nie.
Tylko nie skakać. <laughs>
Aha, no to jest...
No co, zwątpiliście? No ja nie wiem, no.
Wyżej.
O, Zuza jest odważna. Przecież tam było wyżej, pamiętasz? Bo tam było z 60 metrów. Zobacz ile.
A to jest ile?
Nie wiem, ale nisko.
Babcie kusi, nie?
Mysia.
Trzymaj telefon.
Ty masz za małe nogi, Sebek.
I rób zdjęcia, jak
Dobra, ja idę.
Daj.
wejdę.
Nagrywasz czy nie?
No.
I dzieci.
Nagrywa?
Mamusia!
Czy zdjęcie zrobię?
Tu.
Zdjęcia.
Taki wiesz, takie... O, nie ma takiego wrażenia jak tam.
Tam było wyżej, nie?
No i to bardziej się czek bał. Podejście babci. Ale babcia się patrzy w dół.
To nagrywa czy na to zdjęcie robi?
Nie, nie.
Nagrywać tu masz. No patrz. Tu. I teraz naciśnij tu.
Jak spadnę.
To jeden pasażer mniej. <laughs>
Ja nie patrzę.
Dlaczego?
Nie patrzę.
Nic nie ma się czego bać.
Ale stoję, to ja
Niżej ziemi się nie spadnie. <laughs>
Jeszcze do góry nikt nie poleci.
No, dokładnie.
Ja mam za małe stopy.
Babcia idzie.
W dół nie patrz, tylko prosto idź.
Tam jest jakiś dół. A babcia idzie, ale babcia się boi.
No jest.
O, babcia spojrzała trochę.
Przeżyła i nie chcę pójść.
Zobacz, Sebuś, ja weszłam. Ty masz malutką nóżkę i ty nie możesz.
Z tatusiem pójdziesz zaraz, poczekaj.
Już starczy, już się boję.
No, już starczy. No to już.
Babcia jak niewidoma idzie.
<laughs> No, coś takiego.
Ale weszła. Powiem ci, odwagę masz niezłą.
Super. Super.
Tutaj.
Ja wiem.
Poczekajcie trochę, poczekajcie.
Niech idą piersi.
O, to się rusza.
No idźcie, idźcie.
Ojej.
Czekam za wami. Babcia tu patrzy, widzę.
Nie wiem, czy się płaci?
Nie wiem, czy się płaci. To trzeba okiem sprawdzić.
Weź zobacz.
Może? Nie, normalnie widać.
Tak?
No. Co się znowu dzieje? Co się znowu dzieje?
Plany. Dobra, dziadki, teraz zejdźcie. Wyjdźcie z kadru teraz, babcia z dziadkiem.
Co to są za robale?
Babcia z dziadkiem, zejdźcie z kadru teraz. Sebek!
I tu mamy widoczek.
Wracaj!
Nie nagrywaj, Zuzia.
Babcia, zdjęcie robisz?
No tak kazały.
Ale z nogami czy bez nóg?
Z nogami, bo tutaj są. Zobacz, patrz.
Jeszcze portret, ale dobra. Zuzia, chcesz?
No chodźcie, chodźcie. Matko, jejny. Dlaczego ty zawsze stękasz jeszcze, kiedy ja nagrywam? Ale czemu tędy?
Tatuś chce.
Tak, to jest miejsce powrotu na szlak.
Ojej, tą ręką nie umiem.
Tam u góry idą ludzie, a Zuzia już jest na dole. Chodźcie, chodźcie. Idziemy, idziemy.
Jakie kręte te schody, nie Sebek?
Ja się nie wolę, żeby tylko mamusia mi robiła zdjęcia.
Dobra, dobra, ale ja nie zawsze będę.
Obok. Skaczą niektórzy.
Wezmę się dopiero tam.
To wracamy się tutaj, nie?
Którędy?
Chyba tam.
Daj.
Tam gdzie weszliśmy, nie?
Daj mi ten twój fotograf.
Pa.
Ojej.
Patrz.
Kończymy tą wycieczkę. Jak to się miejscowość nazywa, bo zapomniałem?
Nowy Sącz.
Nowy, stary sąd.
Jaki nowy? No, w Starym Sączu na spacerze. I właśnie kończymy. Pa! Oj, często jedzeniem. <laughs> Teraz ja wiem, skąd Zuzia taki śmiech ma.